Muszę Wam się pochwalić, nareszcie jest mój kurs aromaterapia dla początkujących. Moje nowe dziecko, które zrobiłam z myślą właśnie o wszystkich osobach, które chciałyby zacząć używać aromaterapii, w tym właśnie olejków eterycznych, w sposób bezpieczny i skuteczny, ale nie wiedzą, jak to zrobić, od czego zacząć albo dlaczego w ogóle aromaterapia działa. W tym kursie zawarłam wiele takich najważniejszych rzeczy, które wydawało mi się, że będziecie potrzebować i są najważniejsze na sam początek, jeśli chcecie zacząć. Czym są w ogóle olejki, jak one działają w naszym organizmie, jak je mieszać, jak robić kompozycje, jakie stężenia dobierać dla jakiej osoby i jak to generalnie robić. Dostaję też pytania, czy po ukończeniu kursu dostajecie certyfikat. Tak, każda osoba może dostać certyfikat, jeśli zrobi małe zadanie, ale o tym już więcej w kursie. Oczywiście linka do tego kursu zamieszczę tutaj w opisie tego filmu. Będę wdzięczna, jeśli udostępnicie znajomym, być może ktoś jest zainteresowany, dacie łapkę w górę i subscribe, jeśli jesteście zainteresowani tym, co dzieje się tutaj na moim kanale. Pozdrawiam Was i miłego dnia.